Cześć! Dzisiaj omówimy priorytety zadań przy odbieraniu telefonów w placówkach medycznych oraz w drogich placówkach, np. chirurgicznych. Ten filmik jest szczególnie przydatny dla osób z branży, takich jak menadżerowie placówek medycznych czy kierownicy rejestracji. Zaczynajmy! Placówki medyczne, konsultacje niskobudżetowe. Dla placówek medycznych, gdzie koszt wizyty wynosi od 100 do 500 zł, priorytety zadań mają następującą hierarchię. Pierwsze. Odbieralność. Odbieralność jest kluczowa dla placówek medycznych, które obsługują większą liczbę klientów z niższym budżetem na wizyty. Kiedy pacjent dzwoni, musi być dostępny, aby szybko odebrać połączenie. Pamiętaj, że pacjent może bardzo łatwo przełączyć się na inną placówkę, jeżeli nie otrzyma odpowiedzi. Dlatego tak ważne jest inwestować w odpowiednią ilość personelu oraz systemy telefoniczne, które ułatwiają odbieranie połączeń. 2. Odpowiednia baza wiedzy. Konsultanci muszą posiadać odpowiednią wiedzę na temat rodzaju wizyty, dostępnych specjalistów i szczegółów dotyczących usługi. Aby to osiągnąć, ważne jest przeprowadzanie regularnych szkoleń i aktualizowanie wewnętrznych materiałów informacyjnych lub posiadać system, który ma takie informacje zaszyte i są dostępne od razu dla rejestratorki. Dzięki temu konsultanci będą mogli sprawnie przekazać pacjentom wszelkie niezbędne informacje, co zwiększy zaufanie do placówki i przyczyni się do zwiększenia liczby zarejestrowanych wizyt. 3. Miłe i przyjemne zachowanie konsultantów i rejestratorek. Jakość obsługi klienta odgrywa kluczową rolę w przyciąganiu i utrzymaniu pacjentów. Konsultanci i rejestratorki powinni być życzliwi, uprzejmi i empatyczni w stosunku do potrzeb pacjentów. Dobre relacje z pacjentami zwiększają prawdopodobieństwo, że pacjenci będą polecać placówkę swoim znajomym i rodzinie, co przełoży się na większą ilość wizyt. 4. Skuteczny skrypt rozmów. Skuteczny skrypt rozmów ułatwia konsultantom i rejestratorkom przeprowadzenie procesu rejestracji w sposób sprawny i profesjonalny. Warto zainwestować czas w opracowanie skryptu, który będzie zawierał wszystkie niezbędne informacje oraz jest łatwy do zrozumienia i stosowania przez personel. Dzięki temu proces rejestracji będzie przebiegać sprawnie, a pacjenci będą mieli pozytywne doświadczenia związane z obsługą. Numer 5. Dedykowana rozmowa z proponowaniem 2 do 3 call to action. Wiem, że każdy z nas chciałby, aby jego rejestratorki odbierały połączenie dokładnie według jego wyobrażeń. Stosując techniki sprzedażowe, robiąc odpowiednie CTA, modulując odpowiednio ton głosu, zwracając uwagę na dodatkową sprzedaż i tym podobne. Musimy jednak zdać sobie sprawę, że dedykowana rozmowa może być mniej istotną dla placówek medycznych o niższym koszcie wizyty. Dla placówek medycznych obsługujących większą liczbę klientów z niższym budżetem na wizytę, patrz punkt 5, czyli dedykowana rozmowa jest o wiele mniej istotna w porównaniu do innych aspektów procesu rejestracji. W takich placówkach priorytetem jest sprawne i efektywne przeprowadzenie procesu zapisu oraz osiągnięcie wysokiej skuteczności umówienia się na wizytę. W praktyce oznacza to, że placówki medyczne powinny skoncentrować się na doskonaleniu podstawowych aspektów obsługi klienta, takich jak szybkość odbierania połączeń, posiadanie odpowiedniej bazy wiedzy czy uprzejmość konsultantów i rejestratorek. Dobrze zorganizowany proces rejestracji, który minimalizuje ilość błędów i pozwala na szybką realizację zapisów, będzie kluczowy dla utrzymania i zwiększenia liczby pacjentów. Oczywiście, dedykowane rozmowy z proponowaniem CTA mogą być stosowane jako dodatkowe narzędzie sprzedażowe, jednak w przypadku tego typu placówek nie powinny one stać się głównym celem działań. Skupienie się na podstawowych aspektach obsługi klienta oraz poprawnym przeprowadzeniu procesu zapisu przyczyni się do zwiększenia satysfakcji pacjentów, co w konsekwencji może prowadzić do większej liczby zarejestrowanych wizyt oraz lojalności klientów. Ostatni punkt jest już po prostu wisienką na torcie. Głównym błędem, jaki możemy popełnić jako menedżerowie placówek, to taki, że skupiamy się właśnie na punkcie piątym, zamiast koncentrować się na punktach, które mają decydujący wpływ na skuteczność i sprawność naszej rejestracji. Dla placówek medycznych, które obsługują klientów z niskim budżetem lub skupiają się głównie na konsultacjach, współpraca z dobrym call center może być kluczowa w celu zwiększenia liczby wizyt. Zazwyczaj call center zapewnia tylko dwóch z czterech kluczowych aspektów obsługi pacjenta: odbieralność oraz miłe zachowanie. Rozwiązaniem może być skorzystanie z usług takich jak ProAssist, które dzięki temu, że zajmują się wyłącznie rejestracją wizyt, więc mamy dostosowany skrypt rozmów oraz dostarczają dedykowany system do rejestracji pacjentów, oferują dodatkowe korzyści i wypełniają lukę w pozostałych, wcześniej opisywanych punktach. ProAssist to firma, która oprócz wsparcia w zakresie odbieralności oraz miłego zachowania, oferuje również odpowiedni skrypt rozmów oraz odpowiednią bazę wiedzy bezpośrednio w systemie, którego korzystają. Dzięki temu placówki otrzymują kompleksowe wsparcie, które pozwala na osiągnięcie wysokiej konwersji dzwoniących na zostanie pacjentami. W praktyce oznacza to, że ProAssist pomaga placówkom nie tylko w bieżącej obsłudze klienta, ale również w dostosowaniu procesu obsługi do specyfiki placówki, co przekłada się na jeszcze lepsze wyniki sprzedażowe. W odróżnieniu od typowych call center wizyt, ProAssist dostarcza narzędzia i wiedzę niezbędną do zwiększenia liczby wizyt poprzez odpowiedni skrypt rozmów oraz bazę wiedzy, co pozwala na precyzyjne dostosowanie oferty do potrzeb klientów. Musimy natomiast mieć na uwadze fakt, że nawet ProAssist nie zajmuje się punktem piątym. Podsumowując, dla placówek obsługujących wizyty niskobudżetowe warto zastanowić się nad wyborem usług takich jak ProAssist. Dzięki temu otrzymują one wsparcie nie tylko w zakresie odbieralności i miłego zachowania, ale również w kluczowych aspektach, takich jak odpowiedni skrypt rozmów oraz baza wiedzy, co przyczyni się do osiągnięcia wysokiej konwersji dzwoniących na zostanie pacjentami. Teraz przejdziemy do klinik i placówek z wysokobudżetowymi zabiegami. Średni koszyk na poziomie kilkunastu tysięcy złotych. Dla drogich placówek, np. chirurgicznych, priorytety zadań mają odwrotną hierarchię. Najważniejszym aspektem tutaj właśnie jest dedykowana rozmowa, której celem jest zbudowanie relacji z pacjentem oraz dostosowanie oferty do jego indywidualnych potrzeb.
Ważne jest, aby konsultanci byli w stanie przeprowadzić rozmowę na wysokim poziomie sprzedażowym, wykorzystując techniki perswazji, aktywnego słuchania oraz empatii, aby zrozumieć oczekiwania klienta i je odpowiednio zaspokoić. Punkt drugi. Miłe i przyjemne zachowanie. W przypadku placówek oferujących zabiegi o wysokim koszcie, miłe i przyjemne zachowanie konsultantów oraz ich zgodność z kulturą organizacji i opieką pacjenta na miejscu w klinice ma kluczowe znaczenie dla utrzymania pacjentów oraz zbudowania długotrwałych relacji. Konsultanci powinni być uprzejmi, życzliwi i empatyczni, aby pacjenci czuli się komfortowo podczas rozmowy. Pacjenci z wyższym budżetem cenią sobie indywidualne podejście. Dlatego dobre relacje z pacjentami przekładają się na większą szansę na konwersję oraz lojalność klientów. Punkt trzeci. Skuteczny skrypt rozmów. Skuteczny skrypt rozmów dla placówek o wysokim koszcie zabiegów powinien uwzględniać elementy indywidualizacji oraz sprzedażowych technik. Jego celem nie jest tylko przekazanie informacji na temat dostępnych usług, ale także zbudowanie zaufania oraz zrozumienie potrzeb klienta. Skrypt powinien być elastyczny, aby konsultanci mogli dostosować się do konkretnej sytuacji oraz specyfikacji pacjenta. Numer 4. Odpowiednia baza wiedzy. Konsultanci obsługujący klientów zainteresowanych zabiegami o wysokim koszcie powinni mieć dostęp do odpowiedniej bazy wiedzy. Pozwoli im na świadczenie profesjonalnej i rzetelnej informacji. Baza powinna zawierać szczegółowe informacje na temat specjalistów, usług, procedur oraz dostępnych opcji finansowania. Dzięki temu konsultanci będą mogli odpowiedzieć na wszelkie pytania klientów oraz przedstawić im atrakcyjną ofertę. Należy jednak pamiętać, że w tym przypadku umiejętność prowadzenia indywidualnej, dopasowanej rozmowy przez świetnego sprzedawcę, którym jest rejestratorka, ma większe znaczenie niż sama dostępność bazy wiedzy. Punkt piąty. Odbieralność. W tym przypadku dla placówek oferujących zabiegi o wysokim koszcie odbieralność jest mniej istotna niż dla placówek obsługujących klientów z niskim budżetem. Oczywiście to nie oznacza, że połączenia nie powinny być odbierane, ale w takim przypadku oddzwonienie do pacjenta po 10 minutach ma mniejsze znaczenie niż odpowiednio przeprowadzona rozmowa. Pacjenci planujący wydać 20 tysięcy złotych na zabieg nie podejmą decyzji w ciągu 15 minut i często będą kontaktować się z placówką kilkukrotnie przed podjęciem ostatecznej decyzji. Dla takich placówek standardowy call center często nie jest w stanie zaspokoić ich potrzeb w zakresie obsługi pacjenta. Wysokobudżetowi klienci oczekują bardziej indywidualnego, spersonalizowanego podejścia, trudnego do osiągnięcia w ramach call center, które zazwyczaj skupia się na efektywności i standardach obsługi. W przypadku placówek obsługujących klientów z wyższym budżetem istotne jest, aby pracownicy byli dedykowani i odpowiednio wyszkoleni. Powinni być w stanie prowadzić zaawansowane rozmowy, koncentrując się na wartościach dodanych, takich jak dostosowanie ofert do indywidualnych potrzeb klienta, budowanie zaufania i relacji oraz wykorzystywanie technik sprzedażowych zwiększających szanse na konwersję.
Współpraca z call center nie zagwarantuje takiego poziomu obsługi. Placówki powinny zatem zatrudnić własnych, dedykowanych pracowników oraz inwestować w ich rozwój i szkolenia, które pozwolą na utrzymanie wysokiej jakości obsługi oraz spełnienie oczekiwań najbardziej wymagających klientów. Podsumowując, placówki z wysokobudżetowymi klientami powinni pamiętać, że żadny call center nie zastąpi odpowiednio wyszkolonych, dedykowanych pracowników, którzy są w stanie prowadzić rozmowy na najwyższym poziomie i zaspokoić potrzeby najbardziej wymagających klientów. Warto zatem zainwestować w rozwój własnego zespołu, który będzie kluczem do sukcesu w obsłudze klientów z wyższym budżetem. Natomiast placówki z dużą ilością konsultacji, wizyt czy badań powinny skupić się na tym, aby rozmowy były odbierane oraz skuteczne, bezbłędne i miło prowadzone do zapisów, co często gwarantuje wyłącznie usługa zewnętrzna. Próba połączenia dwóch sposobów w jeden. Błąd. W świecie obsługi klienta w placówkach medycznych próba łączenia dwóch różnych strategii obsługi klienta może prowadzić do negatywnych konsekwencji. Łączenie podejścia skierowanego na masowe umawianie wizyt z podejściem spersonalizowanym i skoncentrowanym jest błędem, który może obniżyć szanse na konwersję pacjenta. W przypadku placówek, gdzie liczba jest duża i pacjenci masowo umawiają się na wizyty, dopracowanie każdej rozmowy jest nieefektywne i niecelowe. Rejestracja powinna skupić się na szybkim i sprawnym umawianiu pacjentów na wizyty, zamiast tracić czas na nadmierną personalizację każdej rozmowy. W takim przypadku kluczowe jest efektywne zarządzanie czasem i zasobami, a nie indywidualne podejście do każdej rozmowy. Tylko w ten sposób osiągniemy cel. Sukcesem jest odbieranie 99 rozmów na 100 w odpowiedni sposób, a nie perfekcyjnie przeprowadzanie jednej rozmowy na 100. Z drugiej strony w placówkach obsługujących pacjentów zainteresowanych drogimi zabiegami, takimi jak operacje za 10 tysięcy złotych, nie ma sensu koncentrować się na natychmiastowym odbieraniu każdego telefonu. W takiej sytuacji pacjent zwykle nie będzie szybko poszukiwał innych alternatyw, a rejestracja powinna być w stanie obsłużyć go na najwyższym możliwym poziomie, spójnym z obsługą na miejscu. W takim przypadku ważniejsze jest, aby rozmowa była skuteczna, personalna i dostosowana do potrzeb klienta, który jest gotów zainwestować znaczne środki w swoje zdrowie. Łączenie obu strategii może prowadzić do obniżenia efektywności obsługi klienta i ostatecznie do zmniejszenia szans na konwersję. Menadżer, który zatrudnia masowo do obsługi wysokobudżetowych pacjentów, będzie wiecznie niezadowolony z poziomu rozmów. Z kolei menadżer, który skupi się na precyzji prowadzenia rozmów w placówce konsultacyjnej, będzie ciągle rozmyślał, dlaczego mimo perfekcyjnych rozmów nie ma coraz więcej wizyt. Dlatego warto zastanowić się nad wyborem odpowiedniego podejścia dla swojej placówki, zamiast próbować łączyć te dwa różne sposoby obsługi klienta. Podsumowanie odcinka. Podczas opracowywania strategii obsługi klienta dla placówek medycznych i drogich placówek, np. chirurgicznych, ważne jest, aby zrozumieć i dostosować się do specyficznych potrzeb każdego rodzaju placówki. Pamiętaj, że staranie się zaspokoić potrzeby obu typów placówek za pomocą jednego podejścia może prowadzić do obniżenia efektywności i wyników.
Dziękujemy za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli macie jakieś pytania lub chcielibyście dowiedzieć się więcej na temat priorytetów zadań przy odbieraniu telefonów i ekskluzywnych placówek, zostawcie komentarz poniżej. Pamiętajcie też, żeby polubić ten film. A jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, subskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.